Liściastemu przedsięwzięciu i na przekór otumanom mgieł jesiennych, myślę sobie, to napiszę ja piosenkę. I napiszę ja piosenkę o, o szczęściu. I do pióra poprzez ramię, ale przecież od ciemienia, zwane czasem deklem, spłynął taki oto refren. La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka całkiem zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma. La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka całkiem zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma. Tu przeżyłem całą falę autowzburzeń, bo to przecież inny był oryginał porzekadła, ale teraz taka moda, co tam godność, kiedy zgodność i wygoda, stąd i może cała fala autowzburzeń, ale myślę, dobry refren to powtórzę. La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka całkiem zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma. Chciałbym, aby temu przedsięwzięciu cel przyświecał, aby była to elegancka i piosenka i o szczęściu, a ten refren nie pozbawię przecież racji, bo on mówi i o zdrowiu, i o szczęściu, o miłości, pomyślności, a i nawet demokracji. La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka całkiem zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma. La la la. La la la. Ta piosenka to piosenka raczej zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma.
To nie lubi się i tego, co się ma. To nie lubi się i tego, co się ma.